Dzień dobry wieczór. Dzień dobry. Albo dobry wieczór, w zależności od tego, o której oglądacie ten komunikat. W sensie film. Bo chcę z wami o czymś porozmawiać. Pierwsza sprawa, pokazuję twarz. Tak. W ogóle nie sugerujcie się tym, jak wyglądam. Po prostu może mam trochę więcej więcej czegoś tam na twarzy, ale najważniejsze nie jest to, jak człowiek wygląda, tylko to, co ma wewnątrz. <laughs> Dobra, zboczyłem z tematu. Tutaj chciałbym z wami porozmawiać o live'ach, bo kiedyś podrzuciłem na moim kanale na zakładce społeczność yy, propozycję. propozycję. Tak, ten film jest bez montażu. Propozycję, czy robić live'y, czy nie. osiemdziesiąt cztery procent z was powiedziało, że można jak najbardziej. Albo nie, żeby tak było. Można jak najbardziej. I są, mam tutaj dwie sugestie, jakby te live'y wyglądały. Otóż, moi kochani, pierwsza sugestia jest taka, no tak jak teraz tutaj rozmawiam z wami na czacie, roz-, odpowiadam na wasze pytania na czacie, bez żadnych gier. No, to nie będą patostreamy spokojnie, tylko takie spokojne rozmowy o wszystkim, o niczym. Mm. Bez żadnego elementów pato, bez picia. A druga sugestia to jakieś gierki pograć, na przykład Euro Truck Simulator dwa. Przyznam się szczerze, mam pograne na razie sześćdziesiąt godzin i nie czuję się jakiś tam super driverem. Zdarzają mi się jakieś tam momenty dzwań-, dz-, pff, przepraszam, dzbanienia. No ale też o to chodzi. Jak na przykład ktoś robi szoty z tego, jak ktoś na przykład gra w E T S A dwa i albo ktoś, ktoś dzbanuje na tą osobę, albo sam się dzbanuje. No to też by mogło być całkiem oglądane. Albo po prostu robić tak, że czasami jedna forma przeplatana, czasami też drugą. Albo jedna z tych form to do ustalenia. I taka sprawa, te live'y zaczęłyby się chyba od sierpnia, nie powiem kiedy konkretnie. I te live'y będą strasznie nieregularne, ale jakby była taka możliwość, oczywiście będą na zakładce społeczność odpowiednie zapowiedzi, że mm, tego dnia robię live'a i zapraszam wszystkich serdecznie do tego, żebyście uczestniczyli. I co jeszcze chciałem powiedzieć? Aha, no i żebyście zostawili łapeczki w górę. Oczywiście nie zmuszam. Jeśli wam się ten film nie podoba, no to możecie zostawić łapkę w dół. Też napisać w komentarzach, czy, dlaczego wam się to się nie podoba. No niestety na razie nie stać mnie tak na super, hiper, mega fajny sprzęt, więc widać jak widać, ale to H D przynajmniej jest. <laughs> No i zachęcam was serdecznie do zostawienia dzwoneczka na tym kanale, ponieważ no teraz YouTube wprowadziła taką innowację studiu twórców, że można zobaczyć, ile, ile subu, ile z was zostawiło dzwoneczek na tym kanale. Jest tutaj prawie tysiąc dwieście siedemdziesiąt subów, a jakieś prawie trzysta osób zostawiło dzwoneczek. No, to jest jakieś dwadzieścia kilka procent. No, chciałbym, żeby było troszeczkę więcej, więc zostawcie dzwoneczek, łapkę w górę albo w dół dla zasięgu. No i napiszcie też w komentarzach, który wam się pomysł podoba, który nie, znaczy i dlaczego. No i będzie też ankieta tutaj na, tutaj na ekranie. No. Także słuchaj, i miłych wakacji dla tych wszystkich, którzy wakacje się zaczęły <laughs> tydzień temu. No ale cóż, będzie w... no, przynajmniej macie więcej czasu na odpoczynek do września. Także dzięki serdeczne za uwagę. No, nie zapomnijcie o tym, co powiedziałem. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się, pa. I do zobaczenia kiedyś tam.